Cześć wszystkim! Chciałem Wam na początek mojej wyprawy na poszukiwania podziękować gorąco za subskrypcje, które otrzymałem od Was. Zbierałem już ich dwieście, więc cieszę się przeogromnie za super komentarze oczywiście, za łapki w górę, które wstawiacie pod filmami. Naprawdę dziękuję, wiel- dzięki wielkie. Mam nadzieję, że, że dalej będziecie oglądać, subskrybować, lajkować i powielać moje filmiki. Motywuje mnie to do dalszej pracy. A w podziękowaniu e, za to, że jesteście ze mną, opowiem Wam z mojej kabiny prowadzącego tak zwany żart suchar. Więc zaczynam. Dlaczego blondynka e, cieszy się, jak ułoży puzzle w trzy miesiące? Bo na pudełku jest napisane od pięciu do dziesięciu lat. <laughs> Dobra, słuchajcie, to było kiepskie, ale trzymajcie się. Hej!
Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj jak co czwartek wyruszyłem na kolejne kopanie. No i powiem Wam szczerze, że schodziłem się już może z półtorej godzinki, po prostu pustynia, a tu nagle wyskoczyła mi monetka. Jest to Rzymek, dawno mój wyczekiwany Rzymek. Dawno już nie trafiłem Rzymka, więc bardzo się cieszę. Nie jest może w idealnym stanie, ale super jest, jest Rzym, więc zaraz Wam pokażę. Proszę bardzo, zobaczcie. Jest Rzymeczek. Z tej strony jest coś czytelne. Nie do końca. Druga strona, wycieruszek. Ale fajnie, fajnie, jest Rzymek, więc kopiemy tutaj w okolicy. Chwilą wykopałem tutaj dziurkę. No i w bryłce prawdopodobnie jest monetka. Jestem przekonany, że to jest Rzymek, ale otworzę przy Was. Miejmy nadzieję, że Rzymek. Słuchajcie, no jest moneta, albo guzik, jeszcze nie wiem. Nie, monetka. Tak. Rzymeczek wyskoczył. W tej bryłeczce, bo zaraz go przetrę delikatnie. No jest coś, coś takiego. Jest to mój czwarty Rzymek dzisiaj. Więc nieźle, ale żaden w lepszym stanie niż ten pierwszy, który wykopałem, więc no tak to wygląda. Na razie do siemaneczko. Przed chwileczką mój piąty Rzymek. Ten w miarę bardzo czytelny. Czy w miarę, no można powiedzieć, że widać zarysy jakiejś twarzy.
No ale jest, jest, jest Rzymeczek. Z tyłu oczywiście wycieruch. Straszne wycieruchy wychodzą dzisiaj. Ale ja tam się cieszę. Tak jak już kiedyś mówiłem, że tam nie Rzymek, to Rzymek. Super. Cieszę się, że cokolwiek wychodzi. Więc witam Was ponownie. Właśnie kierowałem się w stronę samochodu, już miałem dzisiaj dosyć i wyskoczyło mi coś takiego. Nie wiem, wydaje mi się, że jest to rzymska broszka albo fibuła, coś w tym stylu. Jest bardzo piękna, ale zarazem widzę, że jest troszkę z... zniszczona. Ale coś pięknego. Kurczę, śliczna. Niezły artefakt. Bardzo piękny. Kurczę. Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj jestem na kolejnym kopaniu, czyli kolejny czwartek. E, tak wyglądało dzisiaj pole. Piękne pole, piękna pogoda. No co z tego, ziemia tak twarda, no i niestety pustynia, choć jedną rzecz dzisiaj mi się udało wykopać, nawet ładną. Ja wam pokażę, jest to rzymska moneta. Prawdopodobnie jest to sestercja. Tak wygląda. Jest mega duża. Widać tutaj jakąś twarz. Zobaczymy po oczyszczeniu dokładnie. Może się uda coś ustalić. Coś z tyłu tutaj widać troszkę. Mega, mega wielka. Kawał, kawał po prostu monety. Tak można powiedzieć. Super. No nic więcej na razie nie wyszło. Słuchajcie, przed chwilą z tego dołeczka wyszła mi piękna, piękna Wiktoria. Tak mi się wydaje, że to jest Wiktoria. O, Wiktoria. Proszę, zobaczcie. Tak wygląda ładna patynka zieloniutka z tysiąc dziewięćset pierwszego roku. Piękna monetka. Troszkę wytarta, ale nie dziwię się, ta ziemia jest straszna. Po prostu tyle kamieni, że nie da się kopać. O, tak wygląda. Super.
Tak będą wyglądały dzisiaj pola, na których będziemy mieli okazję kopać. Ponoć są to rzymskie pola, ale czy tak będzie? Zobaczymy. Ładne tereny. Mam nadzieję, że to Rzymianom się podobało i coś zostawili dla nas.
Z tego dołeczka właśnie wyskoczyło mi takie maleństwo. Jest to połóweczka hamerka. Więc jest dzisiaj pierwsze sreberko. Pięknie. Więc ten filmik będzie się składał w sumie z takich trzech, trzech moich wypadów. Ale super, super. Jest połóweczka hamerka. Bardzo się cieszę. Idziemy kopać dalej. Hejka. Właśnie przed chwilą wykopałem kolejną połóweczkę hamerka. Kurczę, co za dzień. Widać ładnie twarz. Piękna połóweczka hamerka. Druga dzisiaj. Czyżby miała być kumulacja? Tak jak ostatnim razem. No chciałbym, chciałbym, ale czy tak będzie? Zobaczymy. Na razie same połóweczki. Super, super. Cieszę się, kurde, przeogromnie.
Idziemy dalej, hejka.
Lokalizacja pierwsza klasa. A tutaj trafił mi się taki zawodnik.
Siemanko. <laughs> Cześć, tu, tu ja.
Właściwie to używam jego kamery.
Tak, słuchajcie.
Słuchajcie, co on tutaj ma, patrzcie się.
Zobaczcie. Jaki...
Takiego właśnie wyciągnął przy mnie.
Czekaj tu. Kurczę, jaki piękny rzymeczek wyszedł właśnie.
Tak.
Wykopałem tutaj.
No właśnie. I to takich ludzi się tu wpuszcza, <laughs> czyszczą pola i ja potem w... wpadam w jakiś te alkoholizm po prostu, no z rozpaczy.
Troszkę dalej muszę, żeby wyzumowało.
Proszę. Tak.
Piękny.
Zajebiście.
Piękny, słuchajcie. Nie traćmy czasu.
Tak.
Pozdrawiamy wszystkich youtuberów. Tutaj kolega, kolega <laughs> Gary, <laughs> proszę, jest na, na wypadzie. Dobra, trzymajcie się, na razie, hej. Cześć, cześć wszystkim ponownie. E, kurczę, wyskoczyły dwa hamery dzisiaj. Dwie półeczki hamerka. Piękny Rzymek. No ale jeszcze coś takiego mi dzisiaj wyskoczyło. Jest to rzymska, rzymska brosz. Kurczę, nie chcę jej trzeć. W domu delikatnie ją przymyję wodą. Może coś więcej się ukaże, ale jest coś pięknego. Tak wygląda. Kurde, kolejny. Tu powinno być, tu prawdopodobnie powinno być zapięcie, tak mi się wydaje, na pewno. Wygląda to w ten sposób. O kurde. Słuchajcie, mega, mega tak dla mnie znalezisko. <clears throat> Więc super, super, jedziemy kopać dalej. Z tego dołeczka wyskoczył mi Rzymeczek w bardzo ślicznym stanie. Słuchajcie, piękny. Co za Rzymek. Kurde, widać wszystkie. Mam chyba ze trzy jeszcze wycieruchy, na których nic nie widać. Już nie będę go tak mocno tarł. Ładnie go przemyję. Piękny, piękny, kurczę Rzymek. Pewnie jakiś Konstantin. Nie wiem, może się mylę. Sprawdzę w domu i na pewno stawię lepsze zdjęcie tego Rzymka. Piękny, piękny dzień. Przez prawie dwie godziny nic nie wyszło, aż w końcu super Rzymeczek. Do następnego. Cześć, witam wszystkich ponownie. Na koniec, jak zawsze, robię takie krótkie podsumowanie dzisiejszego wypadu. Dzień uważam za mega udany. Pogoda nam dopisała, choć w jednym momencie troszkę popadało, ale to tylko była chwila. Tak jak mówię, tereny fajne do, do chodzenia. No i super znajdki, zaraz Wam je pokażę i zobaczycie, ocenicie.
I tak jak mówiłem, to są fanty dzisiejszego dnia. Pierwszy fant, który jestem naprawdę mega szczęśliwy, jest to rzymska brosz. Taka. Kolejne to są dwie połóweczki hamerków. Więc i posrebrzyło dzisiaj pięknie. Tak to wygląda. Oczyścimy, zobaczymy. Może uda się coś odczytać z tych połóweczek, co to są dokładnie za, za hamerki. No i piękne dwa Rzymki, naprawdę piękne, w super stanie.
Widać wszystkie detale praktycznie na nich. Naprawdę super. Też oczywiście postaram się zidentyfikować, co to są za Rzymki. Chyba nie będzie problemu z tym, bo, bo są naprawdę czytelne, więc super. Tutaj oczywiście mam jeszcze ze trzy, trzy takie wycieruchy Rzymki. O, nic na nich nie widać zupełnie. Kompletne zgony, może tutaj coś, ale wątpię. Jeśli Wam się oczywiście podobało, lajkujcie, subskrybujcie. W prawym dolnym rogu będziecie mieli taką czarną ikonkę, na którą klikniecie. Przekieruję Was na mój kanał. Powielajcie. No i tyle. Trzymajcie się, do następnego. Strzałka, hej!